Mówię Wam, co za miejsce. Jestem właśnie w Ostrowie na plantacji lawendy i chciałam powiedzieć kilka słów na temat tej rośliny. Ponieważ lawenda jest właściwie od wieku stosowana i w produktach kosmetycznych, i w perfumach, ale może nieco słów na temat samego zastosowania w ogrodzie. Mamy tutaj plantację lawendy, która jest tak naprawdę nasadzona z kilku różnych odmian. I te odmiany przede wszystkim widoczne są na kolorze kwiatów. Kwiaty mamy albo bardzo ciemne, fioletowe, albo ewentualnie niebieskawe. Tutaj mam akurat jedną odmianę, więc nie widać tej drugiej. Patrząc na całą plantację, można sobie zobaczyć wtedy różnicę, jak to wygląda wszystko, kiedy jest nasadzone razem w grupach. Lawendę proponuję sadzić w grupach, ponieważ wygląda wtedy najpiękniej. Kwitnie długo, naprawdę długo, to jest około 3 do 4 miesięcy. Lawendę należy nawet też przycinać. W ten sposób powodujemy, że nam się pięknie rozkrzewia. Jest to roślina niewymagająca, stosowana właściwie najczęściej i jedynie na stanowisko słoneczne, ze względu na obfitość kwitnienia powinna być właściwie sadzona na słońcu. Kocha słońce, uwielbia stanowisko wręcz praktycznie upalne, glebę umiarkowanie wilgotną do suchej, a nawet jałową. I dlatego nie polecam za dużo podlewać i trzymać lawendę na przykład w pojemnikach i tak bardzo ją dopieszczać, że w pewnym momencie może nam się nie udać. To jest roślina, która nie potrzebuje aż takiej nadmiernej opieki. Roślina miododajna. Może zwróciliście uwagę, wszędzie tu są, ale absolutnie wszędzie są motyle i pszczoły. Słychać owady na całej plantacji, to jest niesamowite. Zapach lawendy unosi się w powietrzu. Jest bardzo gorąco, stąd, ponieważ mamy już prawie południe, więc jest lampa, jest upał 30 stopni, a ta lawenda po prostu wytrzymuje. Nic jej nie jest, wręcz przeciwnie. Także polecam ją do rabat słonecznych, obwódek, pojemników na tarasy i balkony słoneczne, do ogrodów ziołowych. To jest podstawa, ponieważ jest to roślina ziołowa, ma właściwości lekarskie. Nie tylko pachnie, nie tylko może wpływać na naszą urodę dzięki kremom czy różnego rodzaju balsamom, ale przede wszystkim ma też właściwości zdrowotne i jest stosowana wszechstronnie od wielu, wielu wieków. Bardzo dziękuję za uwagę i polecam lawendę.